Cześć, chciałabym Ci powiedzieć, że nie ma nic cenniejszego niż poznanie Boga, niż wejście w relację z Bogiem. Od tego momentu zaczyna się życie w rodzinie Bożej, życie takie, jakie ono powinno być i jakim jest. Bo życie, które tylko kawałek trwa, życie w depresjach, życie w jakichś ograniczeniach, w, w przerwanym rozwoju, to jest życie, które zawiera różne elementy śmierci. To jest tak jak z, ze światłem. Wyobraź sobie, w pomieszczeniu pali się światło i kiedy y, włączasz, wyłączasz światło, włączasz, wyłączasz, włączasz i świeci się światło i znowu włączasz, potem znowu włączasz, wyłączasz, włączasz, włączasz, wyłączasz. To widzisz sam, że jest jakiś defekt tego światła, defekt czegoś, co, co ma utrzymywać to światło. Jakiś defekt jest, coś się dzieje z elektrycznością, coś jest nie tak. I kiedy wreszcie pada ta elektryczność, wreszcie przestaje palić się to światło, no to wiesz sam, że o, o, jest problem z elektrycznością, coś jest nie tak, bo światło, prąd sam sobie ma płynąć, on płynie. I tak samo z życiem, z życiem, że ono musi cały czas płynąć, cały czas płynąć. I kiedy jesteś pod, przypięty pod źródło życia, a tym źródłem życia jest Bóg, to Bóg, od Niego jest życie. Życie, które się przejawia w zdrowiu, w, w szczęściu, w różnych sukcesach, w rozwoju. To życie, ono nie może być ograniczone, nie może być przerwane. Kiedy jesteś podłączony pod Boga, to ono nie jest przerwane, ale y, potrzebujesz wejść w tą osobistą relację z Bogiem, potrzebujesz wejść, wejść w, y, w relację z Bogiem, potrzebujesz się przypiąć prawidłowo, żeby wreszcie płynęło życie do ciebie, żebyś mógł świecić tym życiem, żebyś mógł świecić tym życiem, tak jak lampka, jak, jak, jak te wszystkie elementy elektryczności. Jeśli nie świecisz, krótko i w ograniczony sposób trwa twoje życie. Nie po to zostałeś stworzony, nie po to jest życie, aby było ukrócone. Kiedy patrzysz na zwierzęta, nie po to one mają żyć, żeby ktoś je w jakimś momencie szybko ciachnął, prawda? Jeśli patrzysz na drzewa, na rośliny, nie po to one mają e, żyć, prawda? I widzisz wiosnę, jak pięknie się to e, rozwija, roślinność e, i w lato, prawda? Kiedy byś zobaczył jakieś drzewo, które przestaje się rozwijać na wiosnę, w lato, nie daje owoców, to wiesz dobrze, że nie po to ono tam jest, żeby było ograniczone.
To nie po to jest, tak? Ono musi się rozwijać i, i żyć, i pięknieć. I tak samo z życiem człowieka. Ale jeśli nie jesteś podpięty pod źródło życia, pod Boga, no to jesteś, jesteś właśnie um, tym na moment włączonym elementem elektryczności, na moment włączoną lampką. Nie po to masz życie.